Cześć, tu Anka i kanał Po Taniości. Ostatnio dużo rozmawialiśmy o jedzeniu, o wykorzystywaniu resztek, takich tam rzeczach przyziemnych. A dzisiaj porozmawiajmy o czymś przyjemniejszym, czyli o ciuchach. No bo kto nie lubi kupować nowych ciuchów, wyglądać fajnie, a można to robić na budżecie. Opowiem Wam o tym jako nawrócona zakupoholiczka. Zapytałam się Was na Instagramie, z jakimi problemami to Wy zmagacie się najbardziej. Co Was boli, co Wam doskwiera. Okazało się, że mamy dokładnie te same problemy. Ja przechodziłam przez to wszystko. Cieszę się, że Was o to zapytałam, ponieważ z niektórymi z nich ja już się uporałam, z niektórymi walczę, ale mam swoje sposoby, jak zrobić, żeby te zakupy były fajne, udane, a żeby nie bolał mnie mój portfel. O tym wszystkim opowiem Wam za chwilę. Zapytałyście się mnie i tych pytań pojawiało się naprawdę sporo, gdzie kupić dobre jakościowo ubrania i czy da się kupić dobre jakościowo ubrania, które będą też w przystępnej cenie. Pytałyście się, czy można takie ubrania kupić tanio. Nie wiem. Dla każdego z nas tanio oznacza co innego. Za chwilę powiem Wam o kilku moich absolutnie ulubionych sklepach, gdzie idę po właśnie dobrej jakości ubrania. I z drugiej strony, co ja uważam za dobrą jakość i za co jestem w stanie zapłacić więcej, a za co mniej. Zanim przejdziemy do tego punktu, chcę Wam polecić aplikację letyShops. Jest to aplikacja, której ja używam już od kilku miesięcy. Jest ona świetna, macie dostęp do bardzo wielu sklepów, a przy tym macie okazję, żeby sobie trochę zarobić na swoich zakupach i na przykład te zarobione pieniądze potem przeznaczyć na jakieś przyjemności, albo na przykład ja powiem Wam, co ja robię z tymi pieniędzmi z cashbacku, bo mam takie specjalne konto tylko na cashback, ponieważ tej usługi używam już od bardzo, bardzo dawna. Jest to po prostu moje, to są pieniądze, które wydaję, kiedy jestem na wakacjach. To są moje pieniądze na przyjemności i czasami z tego cashbacku potrafi się uzbierać kilkaset funtów, jeżeli to dobrze rozegracie. Czym jest cashback? Cashback to zwrot procentu, jaki dostajecie przy wykonywaniu zakupów. Rejestracja w letyShops jest bardzo prosta, zajmuje mniej niż minutę. Ustawiacie sobie adres e-mail, hasło i kraj zamieszkania. To jest bardzo ważne, tego potem nie można już zmienić. Ja mam aplikację letyShops, mam na dwa kraje, używam jej zarówno na polskie sklepy, jak i na angielskie. Także mam dwa konta i zbieram sobie cashback. Podwójnie zachęcam Was, wiem, że dużo, dużo osób mnie ogląda właśnie z zagranicy. Dostęp do jakich sklepów tam macie jest naprawdę przeogromny. Muszę Wam powiedzieć szczerze, że ja Wam bardzo zazdroszczę dostępu do tego, co Wy macie w Polsce.
Tutaj też macie dostęp do sklepów z ciuchami. Ja na przykład korzystam z Debenhams, korzystam z eBay na przykład, tam też jest cashback. Także jak coś zamawiam, to właśnie tam. Zachęcam Was również do zainstalowania sobie wtyczki w Waszej przeglądarce. Ja uwielbiam te wtyczki, ponieważ kiedy ja kupuję i na przykład zapomnę o tej aplikacji, że ją mam, bo się zdarza, tak? To ona automatycznie mi się wyświetla, automatycznie tam pojawia się taka jedyneczka i mówi, tutaj możesz mieć cashback. Leti też występuje jako aplikacja na Wasz telefon i w Androidzie, i w systemie iOS. A ja na dole pod tym filmem zostawiam Wam linki, z których możecie się właśnie zarejestrować. Także bardzo gorąco Was zachęcam, nic to nie kosztuje, a można sobie przy okazji zarobić trochę na Waszych zakupach. Ja korzystam, jak widzicie, już kilka funtów uzbierałam, a nie kupuję wcale dużo. Tu się zbierze coś, tam się zbierze coś. Fajna opcja, żeby to wykorzystać przy zakupach. A teraz co kupujemy? Czy można kupić ubrania, które będą dobre i tanie? Słuchajcie, to wszystko zależy. Ja na przykład mam ubrania, które są z Ciuchlandów i które mam od lat. Mam ubrania, które są z Primarka i naprawdę bardzo sobie je chwalę, a mam takie ubrania z Primarka, że one po prostu w przymierzalni czasami już te szwy po prostu idą. Miałam kiedyś taką sytuację, że chciałam sobie tam przymierzyć chyba biustonosz w Primarku i normalnie ramionczko mi się oderwało. Nie kazali mi za to płacić ani nic, no bo to po prostu było tak przyszyte kiepsko. Ale no zdarza się, tak? Uważam, że w pewnym momencie mamy już takie coś, że oglądamy daną rzecz i już widzimy, czy ten materiał się będzie mechacił, czy to będzie fajnie do noszenia. Już mamy taką pewną wprawę, takie oko, tak? Moje ulubione sklepy, z których ja korzystam na przykład, to są sklepy typu Marks & Spencer, to są sklepy typu Debenhams, Topshop, to są moje ulubione sklepy i jeszcze jeden. Jeżeli jestem w Polsce, to Esprit. Nie wiem, czy one są w UK. Mi się wydaje, że to jest chyba angielska firma, tak coś mi się wydaje, ale no u mnie na moim Wygwizdowie tego nie ma. Esprit i bardzo też lubię Zalando. Jeżeli mam taką możliwość, zawsze korzystam właśnie z cashbacku, czy na przykład z jakichś promocji. Na maila Wam bardzo często przychodzą właśnie powiadomienia, że są promocje, są jakieś wyprzedaże, można coś kupić. Także ja tam szukam ubrań i z ich jakości jestem naprawdę bardzo zadowolona. Ubrania z Topshopu czy z Debenhams na przykład. W Debenhamsie mają generalnie bardzo dużo różnych ubrań. Też panuje takie przekonanie, że tam mają takie ubrania takie dla starszych pań. Mój styl jest taki dosyć klasyczny, ale w Debenhamsie bardzo mają dużo rzeczy, które są też w trendach, a są bardziej klasyczne. Nie są takie bardzo jednosezonowe, takie gdzie ja bym widziała moją na przykład 11-letnią córkę to noszącą, niż mnie. Bo takie rzeczy na przykład, no to ja bym poszła z nią po prostu do H&M-u. Ja w H&M-ie dla siebie za bardzo rzeczy nie widzę. Czasami kupuję, ale jakościowo H&M uważam, że w tym momencie jest gorszy od Primarka.
Jednak to wszystko zależy, ponieważ ja na przykład mam buty z H&M-u, które mają już 3 lata i dalej, dalej są dobre i się z nimi nic nie stało. Także pojęcie jakości, uważam, że są takie rzeczy, o tym Wam powiem trochę później w tym filmie, na które warto wydać więcej. Ale jakie to są rzeczy, to już od Was wszystko zależy. Podałam Wam moje ulubione sklepy, gdzie ja kupuję, gdzie uważam, że jakość jest naprawdę fajna, mam te ubrania od lat i jestem w stanie wydać na nie trochę więcej, ale też ja zawsze, ale to absolutnie zawsze przeglądam wyprzedaże. Przeglądam też takie już końcówki wyprzedaży, na przykład jeżeli jestem w sklepie, zawsze chodzę na te wieszaki i zawsze tam też coś fajnego mi się uda znaleźć. Także te sklepy polecam, warto poszerzyć swoje horyzonty i pójść do tych sieciówek, które nam się właśnie wydają, że są takie dla starszych pań, a klasyczne fasony nigdy nie wychodzą z mody i klasyczne fasony powinny, uważam, stanowić podstawę naszej szafy, a 20-15% to są rzeczy takie bardzo trendowe, jakieś szalone, takie, gdzie chcemy tam czasami po prostu sobie dodać trochę takiego twista do naszych ubrań. Klasyka gatunku. Nakupiłam tyle szmat. Wszystkie kosztowały złotówkę. No bo jak nie wziąć, tak? Coś kosztowało złotówkę, no jak ja mam tego, to nie wziąć? Poszłam na wyprzedaż. Bluzka kosztowała 20 złotych. Co z tego, że ona mi nie pasuje, jest w złym rozmiarze, kolor jest jakiś taki nie taki, trochę mi odstaje, no ale kosztuje tylko 20 złotych, a ja tego nigdy nie założę. Kiedyś, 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 ojejku, to było naprawdę kilka lat temu. Pamiętam, jak zaczęłam tylko nagrywać na YouTubie, to było lata, lata temu, kiedy jeszcze nagrywałam o szmatach i tego typu rzeczach. I ja w Polsce uwielbiałam, słuchajcie, chodzić po ciuchlandach. Absolutnie to kochałam. Zwłaszcza dzieciaki były małe. Nie wiem, jak jest w tym momencie. Kiedyś naprawdę można było dzieci, takie niemowlęta, tam do 3-4 lat, w ciuchlandzie można było ubrać naprawdę za grosze. Także ja moje dzieciaki po prostu ubierałam w ciuchlandach. A wiadomo, że jak dla nich po coś szłam, no to szłam i po coś dla siebie. Także jak były te dni, że było wszystko po złotówce na przykład, no to co, było grzech po prostu nie wziąć. Co z tego, że ja z tych rzeczy bardzo często nic nie założyłam. Nigdy nie zapomnę, jak kupiłam sobie kiedyś za małe buty, bo były za złotówkę na przykład. Albo jakieś spodnie, do których miałam schudnąć, bo były za złotówkę. Marynarkę, której nigdy nie założyłam, bo było za złotówkę. Takich rzeczy kupiłam mnóstwo. Myślę, że każdy ma taką fazę w swoim życiu, że po prostu kupuje, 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 bo to jest takie tanie, że po prostu no żal nie wziąć. Okazja po prostu aż żal na nią, no żal z niej nie skorzystać, tak? Myślę, że każdy z nas ma taki po prostu moment w swoim życiu, że przez to musi przejść. Niestety z Powiem Wam, co ja zrobiłam i co mi pomogło, żeby się po prostu z tego wyleczyć. Po pierwsze, zaczęłam podliczać, ile ja tak naprawdę na te wszystkie szalone okazje wydaję pieniędzy. Okazało się, że dużo za dużo. I okazało się, że ja za te wszystkie szmaty, które ja kupiłam za złotówkę, których nigdy nie założyłam, których nikt absolutnie nie chciał, bo wiadomo, po coś oni za tą złotówkę to sprzedają. To jest od razu, wiecie, to są takie po prostu linie, gdzie to już od razu wiadomo, że to będzie szło na przecenę, bo to jest brzydkie, bo to są jakieś końcówki materiałów, bo oni po prostu się muszą tego pozbyć. Kiedy ja sobie to uświadomiłam, to ja sobie myślę tak, ja nie chcę być tą debilką, co po prostu kupuje wszystkie szmaty i się daje zmanipulować sklepom, że to jest takie super. Bo jeżeli oni to sprzedają za te 10 czy 15 zł, no to wcale takie super nie jest. I zobaczcie sobie też na to, ile wy tych szmat potem macie w domu. I podliczcie sobie, jaką fajną, drogą rzecz na przykład, albo coś, co za wami chodzi, bo każda z nas ma takie coś, co za nami chodzi, jakiś tam ciuch, torebka, płaszcz, cokolwiek. I na przykład wtedy na to wydać te pieniądze. I gwarantuję wam, że wychodzicie w tej rzeczy, na którą wydałyście pieniądze, dużo więcej niż w tych wszystkich szmatach za złotówkę. Moja rada jest taka, ja z tego skorzystałam i ja się tak oduczyłam kupowania w takich szalonych promocjach, że po pierwsze, ja sobie podliczyłam sobie kilka razy, ile ja wydałam na takie rzeczy. Był taki jeden miesiąc, że ja wydałam 400 funtów na ciuchy. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, nie wiem, co ja wtedy kupiłam. To nie było tylko dla mnie, to było też dla dzieci, to była jakaś tam pościel. Takie też rzeczy wtedy, ale nie pytajcie się mnie. Pamiętam, że wtedy to dla mnie to było, ojejku, to było ze 3 lata temu, a ja to do dziś dnia pamiętam i zawsze mi się ten moment przypomina, kiedy ja sobie podliczyłam i było takie what? W Excel się patrzę i takie o matko i córko, to ja poważnie tyle wydałam. I potem, kiedy ja widzę taką rzecz i tak sobie myślę, a nawet fajne, a to kosztuje tylko te kilka funtów albo kilka złotych, może kupię, może schudnę, może coś tam. I potem sobie właśnie za każdym razem przypominam o tych 400 funtach i o tych wszystkich ciuchach, w których nigdy nie chodziłam i odkładam na wieszak. Druga sprawa, jeżeli widzicie taką super, ekstra, hiper okazję, pomyślcie sobie, z czym wy byście to nosiły. Jeżeli w głowie nie możecie ułożyć 5 zestawów ubrań, nie jesteście w tej rzeczy absolutnie zakochane i to nie jest coś, co chciałyście sobie kupić przed wejściem do sklepu, to jest bardzo ważne. Jeżeli to nie jest coś, o czym wymyślałyście już od kilku tygodni, to co gdzieś widziałyście, co chciałyście kupić, jeżeli to jest takie coś, co po prostu, o fajne, to dobra, bierę, bo tanie, nie kupujcie. To jest też moja zasada, której się trzymam. Zasada 24 godzin. Wiem, że jeżeli chodzi o wyprzedaże i tego typu rzeczy, to jest ciężko, bo to jest tak, a to może już tego jutro nie będzie, coś tam. Uwierzcie mi, że jeżeli ta szmata jest naprawdę mega dziwna, to nikt poza wami jej nie kupi. Wierzcie mi.
I ostatnia rzecz, zapytajcie się, jak jest z polityką zwrotów w danej firmie. Kiedyś niestety nie mam żadnych zdjęć, wkleiłabym Wam po to, żebym ja się mogła pośmiać. Kiedyś sobie kupiłam takie ogromne futro z misia, no bo przecież futra są mega modne i kosztowało tylko 20 funtów, przecenione było chyba ze 120. To ja mówię, no taka okazja, taki deal, ja muszę, muszę, bo się uduszę. Ja w tym futrze wtedy, pamiętam, wyszłam. Moje dzieci to w ogóle nie chciały ze mną iść obok mnie. Sąsiedzi się zaczęli ze mnie śmiać, co ja w ogóle dla siebie nałożyłam. Wyglądałam jak taka, no... Wyglądałam bardzo wtedy zabawnie w tym ogromnym futrze. Widziałam dziewczyny na Instagramie, które wyglądały bardzo tak fajnie i modowo i miały to ograć i w ogóle ja też tak chciałam. Następnego dnia oddałam futro do sklepu, a za te 20 funtów kupiłam sobie coś innego. Inwestycje. Co jest dla Was taką inwestycją, to już zależy od Was. Ja na przykład jestem na końcówce już pielęgniarstwa. Moja praca to jest uniform. Jako pielęgniarka taka po prostu oddziałowa, ja jestem non-stop w uniformie. Dla mnie taką inwestycją, na którą mi nie jest szkoda żadnych pieniędzy, są po prostu buty. Ja kupuję buty Skechers, one są bardzo drogie, taka para porządnych butów firmy Skechers kosztuje około 100 funtów, ale ponieważ ja jestem 12,5 godziny na nogach, dla mnie ja mogę wydać na buty każde pieniądze. Po prostu. Dla mnie to jest inwestycja w mój kręgosłup, w moje nogi, w to, żebym nie miała po prostu odcisków na stopach. Druga sprawa, w którą ja bardzo często inwestuję i to też musi być bardzo dobrze i bardzo dla mnie wygodne, bo ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego, że ja chodzę w niewygodnej bieliźnie właśnie pod uniformem i nie wyobrażam sobie też tego, żebym ja pod uniform miała zakładać taką starą, złachaną po prostu bieliznę, bo ja też po prostu chcę się czuć dobrze w pracy. I nie chcę, żeby mi jakieś szwy wchodziły na przykład gdzieś pod pachą, czy żebym z tyłu wiedziała, że tam gdzieś mi się może rozpiąć na przykład stary jakiś tam złachany biustonosz, czy nawet po to, żebym się po prostu nie wstydziła w szatni na dole przebierać przy innych dziewczynach i nie musiała uciekać, mam po prostu taką starą bieliznę pod spodem. Także to są rzeczy, w które ja jestem w stanie zainwestować. Mam też kilka takich inwestycji w swojej szafie. Kupiłam je dlatego, bo chciałam, wydałam na to dosyć sporo pieniędzy i mam takie 4 sztuki, o których Wam za chwilę opowiem. Pierwszą z nich to jest płaszcz. Kupiłam też ten płaszcz w ubiegłym roku, już pod koniec zimy na wyprzedażach, ponieważ w Szkocji jest zimno, ja w nim chodzę dosyć często. Płaszcz jest przepiękny, bardzo elegancki. Kupiłam go też, wtedy była dobra promocja, on ze 100 funtów był przeceniony na 60. Bardzo ładnie taliowany, mi się on bardzo podoba, jest taki delikatnie za duży, więc też tak nie wyglądam w nim jak taka ściśnięta.
I jest taki fajnie, taki dłuższy, mi się on bardzo, bardzo podoba. Byłam w stanie za niego zapłacić sporą kwotę pieniędzy. Miałam jeden taki płaszcz zimowy przygotowany 100 funtów. To jest dosyć dużo, bo takie płaszcze kosztują na przykład w Primarku można kupić już za 20. Ja ten płaszcz kupiłam w Debenhams, firma nazywa się Principles i oni mają bardzo ładne, bardzo takie właśnie klasyczne kobiece fasony. Zachęcam Was, żebyście sobie z tego skorzystali i Debenhams oferuje również cashback, także warto sobie to sprawdzić. Kolejną taką moją inwestycją to są jedne czółenka. Ja generalnie w ogóle nie chodzę w butach na obcasie. W ogóle, kompletnie nic. Jedyny but na obcasie, który ja mogę nosić, to są czółenka, kiedy, znaczy nie czółenka, tylko takie buty zimowe na takim lekkim podwyższeniu. To są jedyne buty, w których ja mogę chodzić. Kupiłam sobie 2 lata temu takie zwykłe, klasyczne czółenka, które pasują do wszystkiego. Zakładam je raz do roku, ale wiem, że po prostu są skórzane, są bardzo porządnie wykonane. Kupiłam je w Polsce, firma Ryłko. I to jest taka moja inwestycja. Tutaj myślę, że jeżeli bym mieszkała w Polsce, kupiłabym sobie jeszcze takie ładną parę sandałków, też w takim cielistym kolorze, które po prostu będą pasowały do większości rzeczy. No bo nie oszukujmy się, większość z nas po prostu założy cieliste buty i one będą pasowały właśnie do większości naszych stylizacji czy ubrań, które na siebie zakładamy. Dwie torebki, które bardzo chciałam sobie kupić i jestem z nich bardzo zadowolona, a kosztowały naprawdę bardzo dużo pieniędzy, moim zdaniem, dla kogoś może to nie być dużo. Kupiłam sobie dwie torebki Kazar, jedną mam już od, żeby wam nie skłamać, chyba od 4, od 5 lat. Widzicie teraz na przebitkach i trzyma się genialnie. Kosztowała 700 zł. Drugą torebkę mam chyba od 3 lat, 3 albo 4 i też się trzyma świetnie i ja je non-stop, słuchajcie, noszę i non-stop je ciucham. Tą niebieską na przykład bardzo często nosiłam na uczelnię, bo mogłam tam sobie zapakować lunch. Ja się ubieram dosyć klasycznie, więc też taką niebieską torebkę sobie założę do płaszcza, taki fajny dodaje akcent kolorystyczny. Ta druga też jest taka dosyć taka klasyczna w swojej formie. Te ćwieki też jej dodają takiego trochę charakteru, także to są na przykład takie dwie rzeczy, które ja po prostu chciałam wydać na nie pieniądze i wydałam. Teraz takim obuwiem, na które ja się czaję i czaję się na dobrą jakąś promocję, to są koturny Tommy'ego Hilfigera. Wstawię wam tutaj zdjęcie. Bardzo mi się podobają i myślę, że bym bardzo dużo je właśnie nosiła, a to jest koturny takie, w takim klasycznym kolorze, myślę o beżowym albo granatowym kolorze. U mnie z moją szafą fajnie by współgrały i to by były buty, które ja też bym nosiła na pewno przez wiele, wiele sezonów. Także to jest coś, do czego ja się przymierzam, koło czego chodzę. To nie są zakupy, które ja po prostu robię impulsywnie, ad hoc, bo mam taką ochotę. Po prostu myślę, To nie są małe pieniądze, uważam, te buty kosztują w takiej normalnej cenie 75 funtów, także prawie chyba 400 zł. To nie jest mało za buty na koturnie, ale uważam, że jeżeli ja będę w nich chodzić i ja w nich przechodzę kilka sezonów ładnych, no to czemu nie? Styl. Czy ja mam styl, czy ja go nie mam? Podobno każdy z nas ma swój styl. Takie pytanie też pojawiło się kilkukrotnie. Powiem Wam tak, ja też się kiedyś z tym zmagałam, oglądałam takie filmy, jak znaleźć swój styl, ale co mi się podoba, jak wyglądać modnie, tego śmego. Prawda jest taka, że musimy po prostu nosić to, w czym my się czujemy dobrze, co jest dopasowane do naszego stylu życia. Co z tego, że ja na przykład sobie nakupuję pięknych garsonek na przykład, żakietów, czy takich no garniturów, które wyglądają genialnie, podobają mi się bardzo na kimś. Myślę, że ja bym w tym po prostu się źle czuła i bym źle wyglądała. Ja swój styl dostosowałam do tego, co ja po prostu lubię, w czym ja lubię chodzić. Bardzo lubię na przykład takie sukienki, takie, które mam na sobie, czyli typu szmizjerka, bo po prostu wiem, że ja w nich dobrze wyglądam i mogę brać ten fason w ciemno. Bardzo lubię dżinsy z podwyższonym stanem, o prostej nogawce. Nienawidzę absolutnie tych o zwężonej nogawce, po prostu wiem, że wyglądam w nich jak pokurcz. Jeżeli widzę dżinsy z wysokim stanem, nawet takie trochę w stylu mom jeans, ale nie aż takie bardzo rozbebeszone, biorę w ciemno. To są po prostu rzeczy, w których ja wiem, że ja się dobrze czuję. Jeżeli ja z czymś w tym momencie kombinuję, czasami jest to jakiś kolor w dodatku, czasami może tam zmienię sobie szminkę trochę na jakąś taką mocniejszą, jak na przykład dzisiaj, inaczej sobie włosy upnę. To jest wszystko. Mój styl jest bardzo taki, dla kogoś można powiedzieć nudny, dla kogoś zachowawczy. Bardzo często właśnie ubieram się w to, co jednego dnia mi pasuje, ma być wygodnie. I nauczyłam się też, że to, co ja widzę na Instagramie, to, co ja widzę na YouTubie, to wcale nie znaczy, że taka jest prawda. I wcale nie znaczy, że te osoby to noszą. No bo kiedyś na przykład to ja popitalałam sobie non-stop w czółenkach i w szpilkach, jak byłam w ogólniaku, a potem no po prostu no nie, no. Ja dzisiaj po prostu tego nie założę, a na przykład mi się wydaje, że to jest fajne i ładnie się w tym wygląda, bo tak jest do zdjęć. Także jeżeli chodzi o styl, ja uważam, że to jest sprawa taka nie tyle przereklamowana, co po prostu przywiązujemy do niej zbyt dużo wagi i zbyt dużo się nad tym zastanawiamy. Żebyśmy chciały wyglądać tak, jak nam się mówi, że powinnyśmy wyglądać. A prawda jest taka, że po prostu pomyślmy o tym, jak nasze życie wygląda, co będzie przystosowane do naszego stylu życia, tak żebyśmy wyglądały fajnie, żebyśmy się czuły fajnie i to jest, uważam, absolutnie najważniejsze. I wtedy macie absolutną wolność, jeżeli chodzi o wybory spośród tych wszystkich trendów i nie zastanawiacie się do końca, co jest modne, a co pasuje do nas i co będziemy nosić.
Noszę ciągle to samo. Wiem, bo ja też noszę ciągle to samo. Nauczyłam się ostatnio, bardzo Wam polecam ten profil na Instagramie. Ja już kiedyś o tej dziewczynie wspominałam, mówię o Karolinie Domaradzkiej. Oglądam jej Instagrama już od, wiecie co, chyba od prawie roku, bo pamiętam, że ja już kiedyś o niej wspominałam w filmie. Uwielbiam, absolutnie uwielbiam to, jak ona stories robi, to jest po prostu mistrzostwo. Bardzo takie są wciągające, bardzo się to fajnie czyta. Dlaczego ja ją tak bardzo lubię? Bo dzięki temu, co ona tam publikuje i jak ona po prostu przedstawia te wszystkie trendy, to ja w tym momencie odkryłam bardzo wiele rzeczy w swojej szafie, których na przykład nie nosiłam. Ze względu na to, jak ona mówi na przykład o połączeniach kolorystycznych, o tym, co jest w trendach, analizuje na przykład tygodnie mody i tego typu rzeczy i na przykład mówi tak: połącz sobie beż z brązem, nie, nie beż z brązem, połącz sobie beż z czerwienią. Ja tak sobie myślę, kurczę, ja mam takie beżowe spodnie, których jeszcze w tym roku na tyłku nie miałam. Mam taką jedną koszulkę, koszulko-sweter, który też bardzo rzadko noszę. Połączyłam sobie, do tego dobrałam sobie buty sportowe i sobie myślę, kurczę, to wygląda zawaliście. Potem Karolina mówi tak, łącz niebieski z kolorami ziemi. Faktycznie, ja bym o tym nie pomyślała na przykład. A w ten sposób ja w tym momencie tak staram się trochę działać z tym, co już mam w szafie i po prostu trochę patrzę bardziej nie na fasony, tylko na połączenia kolorystyczne. Aha, czyli ta na przykład spódnica jeansowa, której nie miałam na sobie przez kilka miesięcy, będzie fajnie wyglądała z tym swetrem, w którym non-stop chodzę. Po prostu trochę zmieniłam tak jakby swoje myślenie o mojej szafie i bardziej patrzę właśnie nie na fasony, a na połączenia kolorystyczne. Bardzo Wam ten sposób polecam, bo dzięki temu nagle odkryjecie w swojej szafie rzeczy, w których jeszcze nie chodziłyście. Jeżeli jeszcze nie oglądacie Karoliny, nie macie jej na Instagramie, to Was serdecznie do niej zapraszam, bo naprawdę warto ją obserwować. Co zrobić z ubraniami, w których nie chodzimy? Czy je wyrzucać, czy komuś oddać? Słuchajcie, ja jestem tutaj bardzo niepopularna w swojej opinii, ale ja swoich ubrań nie wyrzucam, nawet jeżeli w nich nie chodzę. Dlatego, że ja mam bardzo dużo ubrań w takich klasycznych fasonach i z drugiej strony ja też potrafię na przykład 4 miesiące spędzić na stażu. I ja wtedy jestem przez 4 dni na przykład w szpitalu, po 12 godzin tam jestem, 3-4 dni. No a potem kolejne 3 dni po prostu siedzę w domu w dresie, no i taka ndechnięta i no i wtedy po prostu w nich nie chodzę. Także Nie wyrzucam tych klasycznych ubrań, bywa, że zakładam je bardzo rzadko, ale je zakładam i je bardzo lubię. Także uważam, że ta zasada, że jeżeli w czymś nie chodzisz, to to musisz wyrzucić, jest absolutnie od czapy. Ja w ten sposób pozbyłam się, niestety, kilku naprawdę fajnych ubrań, których do dziś mi szkoda, jak sobie pomyślę o tym, że na przykład ja je wyrzuciłam. Jedną z takich rzeczy była taka bardzo fajna ołówkowa skórzana spódnica. Skórzane spódnice w tym roku są bardzo podobno w modzie. Ja kupiłam sobie jedną na wyprzedaży i bardzo ją lubię, bardzo często ją noszę. I tamtą też bym właśnie wtedy nosiła i nie miałam potrzeby, żeby kupować nowej. A nie nosiłam jej wtedy z jakichś powodów przez długie, długie miesiące. Wisiała w tej mojej szafie, robiłam przegląd, mówię dobra, nie noszę, to wyrzucam. Jeżeli już z jakiegoś powodu wyrzucam rzeczy, to one są na mnie albo za małe, albo za duże, albo są już po prostu tak złachane, że nie mam już co z nimi zrobić. Jeżeli też już wyrzucam, to tutaj po prostu oddaję je do charity shops. One mają takie kontenery przed sklepami, tam po prostu oddaję, na przykład jeżeli robię przegląd swojej szafy, szaf dzieciaków, przeglądam na przykład pościel, tego typu rzeczy. W Polsce jak byłam w ubiegłym roku, to oddawałyśmy z moją mamą i z moją siostrą ubrania przez stronkę, to się chyba nazywa Pomaganie przez Ubranie. Zachęcam Was serdecznie do skorzystania z tej stronki. Dzięki temu, że Wy tam oddacie ubrania do nich, oni Wam rejestrujecie się, oni Wam wysyłają torby na ubrania. Takie torby chyba mogą pomieścić 20 kilo odzieży i potem z tego, co oni sprzedadzą, oddają pieniądze na wybraną przez Was fundację charytatywną. Także Wam serdecznie ten pomysł polecam. Jeżeli oddajecie ubrania na przykład znajomym albo rodzinie, upewnijcie się, że oni te ubrania chcą. Bo bardzo często nam się wydaje, że jesteśmy tacy super, bo oddajemy te ubrania, bo tutaj jest fajnie, bo ja się tego pozbywam, a ta osoba obdarowana po prostu jest jej głupio na przykład odmówić, a potem tych ubrań i tak nie nosi i tak je po prostu wyrzuca. Rozgadałam się, film wyjątkowo, wyjątkowo długi. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, koniecznie podzielcie się ze mną swoimi przemyśleniami w komentarzach, a ja zapraszam Was w kolejny czwartek. Pa!